Get in your buggy. One of you's driving, the other's on the machine gun. Merryweather are mounting a large-scale operation in Blaine County. They've been moving supplies by heavy lift chopper and cargo plane. The organization's been blocking off roads. You'll need to utilize all terrain types and be fast while you're doing it.
Czekaj, ja nie ustawiłem wybuchu,
The buggy there should fit those needs.
Nie, ustawiłem.
Accounts definitely wants it back, so be careful of it. First shipment is in the air.
Zobaczymy, jak ty sobie poradzisz.
Go out into the desert and I will update you on the flight paths and ping you their location when we have it.
Czy też zrobisz takie zajebiste fikołki jak ja?
No na pewno.
Dobra, gdzie nasz przeciwnik?
Merryweather cargo bob up ahead. Intercept its flight path and bring it down. Merryweather are flying close to the ground in order to avoid military radar. Follow the cargo bob. I don't care if there's a guy throwing explosives. We cannot have that container of supplies going into circulation. Gunner, you need to bring it down.
A, ten to chyba te czwórkami już rzuca, bo tak właśnie to wygląda, co nie?
No tak. No.
Chyba jakiś lag był, bo po chwili, po, po chwili padł.
Good work. We're sending a salvage team to the site. You move on to the next shipment. I've updated you with its flight path. You're almost on it. Bring down that cargo bob and watch out. Looks like this one has an aerial escort.
No. Najpierw tego Buzzarda. Za bardzo ten. O. E, pod masz e, miny lub coś. O, ale ładnie poleciał. No, padaj. Szkoda, że tych kontenerów nie możemy zabrać. Byłoby to fajniejsze.
Well done. Now get to the airstrip. We've had word that a cargo plane is prepping for takeoff.
No. Takie tam pakiety broni. Bo... bo no.
<laughs> Gumowa lalka.
Ja pierdolę.
Ej, transport, transport gumowych lalek.
That plane cannot get airborne. They'll have guys shooting out the back, but do not let that stop you from bringing it down.
Jaki cwaniak.
Gin, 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 gin. O, o, o.
Great work. You've got a new point on your G P S.
A, w ogóle teraz zauważyłem, że są jakieś karabinki po bokach jeszcze tak po prostu przymocowane.
Merryweather are flying close to the ground in order to avoid military radar.
No.
Pewnie swoje, swoje dzieciństwo.
I co, czujesz się szczęśliwy z tego powodu, że skoczyłeś yy, przez ten? Przez rampę w grze? Ze, ze, ze znajomym z internetu?
No.
Fajne, fajne uczucie?
Bardzo.
Jak, jak ty jedziesz? Jedziesz do punktu... O, dobra. Zaliczyło jakimś cudem, wow.
It's flying low and it is well protected, but you are going to bring it down.
Sposób na szukanie gry.
<laughs> Tak ładnie idzie. <laughs>
No i zobacz, ja automatycznie przestali być naszymi przeciwnikami.
He's got another cargo bomb in the air. Sending the flight path over now.
Wap! Wap! Alan! Nie złap gumy!
Co?
Nie złap gumy! No to nie będę ja wymieniał koła.
Ja nie ty. Ja nie ty.
Czy ty mnie obrażasz?
Jak kto robił na poprzednim razie fikołki w powietrzu?
To były kontrolowane fiką. Przepraszam cię bardzo.
Tak, kontrolowane.
No, kontrolowane.
Pokaż, pokaż mi to na papierze.
Pokaż na papierze? O tutaj, o.
<laughs>
Widzisz? Widzisz?
Dobra, wygrałeś.
No. Jest tam, jest tam nawet y, twoja pieczątka. Alan Wake.
Ta, to ja.
A, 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 a.
Ty miałeś więcej.
Ja, ty to nie... Jak ty powiedziałeś? Ty to nie ja. A, właśnie widać.
Na skrótami jeżdżę, tak? A ty na zwykłej drodze już miałeś wypadki.
Eee, wydawało ci się. O kurde. Aha, ja w ogóle kamery na tył nie mogę dać. Jak wcisnę C? Nie, P? Dobra, nieważne, jest cargo bob.
Team will handle the rest.
Dobra, już ten, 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 za, za, za daleko jesteś. Za daleko pojechałeś. Za daleko jesteś. Gin, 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 wpadaj ty! Niedobry. Ty rzucaj te miny, co?
Merryweather took a beating today. Salvage team are in play. Avoid blowback and take the Dune F A V back to the drop-off point.
Czy ty go potrąciłeś i on wybuchł?
Tak.
O, latające kolano jest online. Aha, oni po prostu się wyskoczyli!
Bo w- zaraz wybuch.
Mówię, nie było, że...
Daj mi też wybuchnąć coś, a nie ty wszystko bierzesz.
O! Hmm. Coś tam wybuchłeś przecież. Yy, cywilny samochód zapewne.
Nie.
No, to tylko wystarczy teraz pocisnąć yy, zasoby i resztę. O, zobacz, widzisz? Widzisz klienta? E, nie mogę spojrzeć na tył. Że ten karabin taki mocny jest, że dwa strzały i już silnik się pali?
Najwyraźniej.
To było też takie dziwne. Cześć. I co? Zostaliśmy agentami A I A? Rzucił minę pod auto.
Jest! Jest! Mnie tak zaliczyło.
czternaście tysięcy.
Jest! Trzy... Dobra, zapomniałem zrobić print screena. Kurwa.
A po co ci print screen?
A który mam level?
A, to w tym ci nie pomogę. szesnaście zabiłem. No zobacz ty.
Hey, you know what? You did all right out there. Now, if you want to try that again at home, the weaponized vehicle you used is at trade price on Warstock.